Marianna Janczarska, Ciastorek potworek. Ilustrowała Agata Ponichtera. Część czwarta. A więc wtorek. Dzień na worek, w którym znaleźć można korek. Korki gryźć ja wprost uwielbiam, w wonie różne się zagłębiam. Ciastor swą opowieść snuje, uczeń pilnie zapisuje. Czasem się prawdziwy trafi korek taki, co potrafi tak być lekkim jak motyle, że zostawia inne w tyle względem woni naturalnie. Mam w galerii ich kopalnię. Ujrzą tylko przyjaciele mą kolekcję. Mam ich wiele. Zbieram je wręcz od małego. Dam ci jeden, mój kolego. Lecz ty mej kryjówki granic nie zdradź innym, proszę, za nic. By zachować się wzorowo, daj mi zaraz tu psie słowo. Elvis przejął się straszliwie, strzepnął z łap swych wnet igliwie, by nie gorszyć profesora swym mundurkiem jak z psiedszkola. Łapę uniósł swą do góry i wystawił dwa pazury. Ja, psiak Elvis, mój ciastorku, co tam tylko znajdę w worku, dla psię schować i zachować, tajemnicy psiej dochować, obiecuję na psi honor. Jeśli nie, niech mnie muchomor. Nawet sowa się nie dowie, że masz tyle korków w rowie, zakopanych aż po uszy w swojej ulubionej głuszy. A więc dalej przejść możemy, odrzekł ciastor już bez tremy. Dzisiaj degustacja będzie. Cała naprzód, bądźmy w pędzie. I dwa susy wywinęli. W sekund kilka już minęli płot im bardzo dobrze znany i ruszyli dalej w tany. Biegną szybko, tak jak wiatr. Tentent słychać ośmiu łap. Echo niesie już po lesie łapek uderzenia piesie. Gdy już blisko była preria, czyli korków psia galeria, wnet dostrzegli coś z daleka. Najwyraźniej na nich czeka. Już zwolniły łapy psie, niewiadoma jawi się. Coraz więcej kształtów ma. Czy to przypomina psa? Elvis trochę nie dowidział, czyżbym pióra ptasie widział? Rzekł to, widząc z bliska łup. Ma normalnie ptasi dziób.
Możesz podejść, mój Elwisku, i zobaczyć, co ma w pysku, lecz uważaj na swój los, bo cię dziobem dziobnie w nos. Ostrzegł ciastor przyjaciela, choć sam tam się nie wybiera. Elvis prawie dotknął łapką, ciekawości było nadto. Niech mnie kapeć gryzie stary, toż to mały dzięcioł Bary. Co tu robisz, przyjacielu? Ja tak tęsknię od dni wielu. Ciastor rozwarł paszczę swą. Jeszcze raz mów, jak go zwą? To jest Bary, mój ciastorku. Mieszkał kiedyś z kotem w worku. Tego było już za wiele. Ja zwariuję, przyjaciele. Wytłumaczcie mi to wszystko, bo inaczej padnie psisko. Oczywiście o mnie chodzi, niech mnie cień troszeczkę schłodzi. I w natłoku zdarzeń nowych w liściach spoczął pies brzozowych. Już tłumaczę ci, mapsino. Połączyło więc nas kino, a konkretniej Al Pacino. Taki aktor z świetną miną. Niegdyś, będąc na wakacjach, dziura w płocie była zacna. Do sąsiadów prowadziła, w budzie spała tam Ludmiła. Duża psina z niej to była. Na brązowo się nosiła. Przyjaciółką mą została, chociaż dużo bardzo spała. Luda była tak wesoła, przedstawiła mi dzięcioła, który tu przed tobą stoi i niczego się nie boi. Miłe sąsiad miał to psisko, a i okna miał on nisko. Raz zajrzałem mu do środka, a tam, oprócz tego kotka, co to z Barym w worku mieszkał, czego ogłosić nie omieszkał, wielka skrzynia w środku stała. Światła dużo wydzielała. Telewizor się to zwało, film obejrzeć pozwalało. A więc dziura, potem lina, niczym bilet nasz do kina. Była w nas adrenalina, aż nam co dzień ciekła ślina. Tak to w każdą niemal noc braliśmy ze sobą koc i pod płotem się czołgając, niczym w norę wchodzi zając, szybko skrzyni wyglądając, nosy w szybę mu wsadzając, nie mogliśmy się doczekać, żeby miejsca swoje zająć. Seans wnet rozpoczynając, milczeliśmy, kość zjadając. A nasz Bary wszystko wiedział, na mej głowie zwykle siedział. Gorzej, że gdy coś nam mawiał, rysy w oknie pozostawiał. Dziób był jego nieco twardszy niż mięciutkie, zimne parchy. W każdym razie clou historii. Wieś opuszczać przyszło w glorii. Wiele filmów widzieliśmy i specami się staliśmy.
Chociaż wielu nie znam z nich, choćby twych miłości psich, myślę jednak, trza to zrobić, zaległości me nadrobić. Sezon wszak nadchodzi przecie, no a nie ma to jak w lecie, w ciepły wieczór stać przy oknie, chwilę łapać tak ulotnie. Ciastor nie mógł wprost uwierzyć. Tyle rzeczy można przeżyć. Przecież jeszcze dziś nad ranem on był życia wielkim panem. Nauczyciel z niego serio, a tu Elvis tuż przed prerią mu wyznaje swe przygody, niczym zbierałby jagody. A to przecież sprawa większa, psie przygody swe upiększa, myśli Ciastor w swoim duchu, gdy ktoś usiadł mu na uchu. Czyś posmutniał? Rzucił Bary. Czas wyruszyć na wagary. Wszystko czuję swoim dziobem. Już nie musisz mówić o tem. Nie smuć się więc znów aż tak. My ci pokażemy świat. Twoja wiedza jest ogromna, wszak to kwestia jest bezsporna. Więc transakcja to wiązana, sprawiedliwa to wymiana. Wspólna będzie nam to wiedza, niczym dla rozwoju miedza. Odparł Bary, domknął dziób i do dziupli swojej siup. Ekscytacja psa Elvisa znów kazała mu pokicać. Piosnkę kumpla już on nuci, niechaj ktoś mi piłkę rzuci. Nie wytrzymam z tych emocji. Cóż za pomysł na psie kości! Psiak radości dał swej upust i na wszystkich śliną chlust. Ciastor również się uśmiechnął, gdy znał całej sprawy sedno. Że też wcześniej nie wpadł na to. Przecież to życiowe motto. Innych wszak poznaje się, żeby z nimi dzielić się. Do psa przyszło więc olśnienie. Dzięki wam za przebudzenie. To odmieni moje życie. Już nie muszę być na szczycie. Zrozumiałem dzięki wam, że psie życie jedno mam. I nie warto się tu migać, porównywać czy też ścigać. Dużo bardziej wartościowe jest dzielenie się. Dam głowę. Jak dać wyraz swej wdzięczności? Oddam wam największe kości. Ciekaw jestem wiedzy waszej, czyli po wymianie naszej. Już nie mogę się doczekać, by wraz z wami w głos zaszczekać. I po plecach przeszły ciary. Mnie nauczył tego Bary, odrzekł cicho piesek Elvis. Zmienił on też mój życiorys.
I przytulił on amigo. Będę odtąd wciąż contigo. Ciastor jemu łapę podał, spamiętała to psia głowa. Więc nie rzuca słów na wiatr. On naprawdę kocha świat. Elvis przede wszystkim słucha. Wezmę radę tę do ucha. Słuchać warto więc drugiego, by usłyszeć móc od niego rzeczy jeszcze nam nieznane, często nigdy niesłyszane. A więc warto, nie zaprzeczysz, nie przegapić ważnych rzeczy.